Pani Marszałek, Wysoka Izbo. Metoda in vitro służy pięknemu celowi, bo piękną sprawą jest mieć dziecko. Ale pamiętajmy, szanowni państwo, że cel nigdy nie uświęca środków. W metodzie in vitro przeraża mnie przede wszystkim niska skuteczność tej metody i procedura. Procedura, w której tworzy się 6 zarodków. Średnio 4 z nich rozwija się prawidłowo. To są fakty naukowe. To jest zaczerpnięte z medycznych kwartalników. I 1 lub 2 zarodki transferuje się do ciała matki i wtedy, drodzy państwo, już większość ginie przy tej procedurze. W 2020 roku tylko z 38% zarodków zaimplementowanych urodziło się dziecko. Reszta zginęła. Jeżeli uznamy, że wszystkie zarodki są osobami ludzkimi, a są, to zauważcie państwo, że średnio życie jednego dziecka okupione jest śmiercią 6 jego braci i sióstr. Większość zarodków jest zamrażana, szanowni państwo. I na dzisiaj mamy ich 120 tysięcy zamrożonych dziewczynek i chłopców. Po rozmrożeniu większość z nich jest martwa. Szanowni państwo, finansowanie in vitro sprawi, że więcej dzieci się urodzi, ale zauważcie, że jeszcze więcej naszych polskich dzieci umrze lub zostanie zamrożonych. Państwo polskie zatem nie powinno finansować procedur, w których giną ludzie. In vitro wiemy, że to jest sztuczne zapłodnienie, to nie jest metoda leczenia bezpłodności. Na dodatek bardzo wyczerpująca dla kobiety. Dopuszczalna trzykrotnie, aby nie doprowadzić do śmierci czy utraty zdrowia kobiety. I jeszcze smutna rzeczywistość, że duża część dzieci z in vitro jest abortowana. I zauważcie państwo, że większość par wychodzi z głęboką traumą z klinik i bez dziecka, bo skuteczność, sami to mówicie, jest tylko 34 do 40%. Dziękuję bardzo.
Do głosu zapraszam pana posła Cezarego Tomczyka z klubu parlamentarnego.